Że dowiedziałem się o tej wyspie i o tym w ogóle miejscu dzięki Nesterowi, bo... Witajcie w kolejnej trasie pieszo przez Małopolskę. Jesteśmy w Słomnikach, jesteśmy w nowym roku, także nowy rok, nowe postanowienia, nowy ja. Rok 2023 czas zacząć, a dokładnie 3 stycznia, więc w tygodniu. Dlatego tych samochodów będzie więcej, tych ludzi będzie więcej. Więcej osób będzie patrzyło na to, że gadam do ręki albo do telefonu. O Słomnikach samych, no nie będę się rozwodził za dużo, bo osobny film jest o Słomnikach, a poza tym, co ciekawe, rok temu, jak zaczynałem trasy w 2022, to też zaczynałem od Słomnik. Zresztą od szlaku kościuszkowskiego z Markiem, którego serdecznie pozdrawiam ponownie ze Słomnik. No i co? I plan jest taki, że obchodzimy Słomniki. Pokazuję Wam, jakie zabytki można zobaczyć naokoło Słomnik. Z jednym wyjątkiem. Od razu mówię, jakby ktoś wiedział, o czym będę chciał opowiadać. Prandocin będzie w osobnym materiale. On jest zostawiony na osobną trasę, którą planuję z Miechowa do Słomnik. Za mną kompleks boisk Słomniczanka Słomniki. Pomyślelibyście, no ale co w tym takiego niezwykłego? Bowiem klub Słomniczanka Słomniki powstał w 1923 roku, a więc w tym roku będzie obchodził swoje stulecie. Dlatego z tej okazji chciałbym życzyć klubowi, działaczom, trenerom, a także młodym zawodnikom dużo zdrowia, nowych, niesamowitych sukcesów oraz pisania kolejnej historii. No dobra, wchodzimy do Prandocina, ale i tam oczywiście jest kościół w Prandocinie. Natomiast nas będzie interesowała inna miejscowość, Januszowice. One są po naszej lewej stronie. O tym jeziorze za chwilę. Natomiast Januszowice, Prandocin są związane z Iwo Odrowążem, który w 1222 roku, sprowadzając cystersów do Prandocina, uposażył klasztor w Prandocinie paroma wsiami. Jedną z nich były właśnie Januszowice. No tak nie do końca były Januszowice, to znaczy pół albo jakaś część Januszowic należała rzeczywiście do cystersów z Prandocina, natomiast druga część należała do klasztoru Joanitów z Starej Zagości, czyli takiej miejscowości, która znajduje się koło Nidy, w Ponidziu, koło Pińczowa. Zresztą my kiedyś przez tą Zagość Starą przejdziemy i wtedy przypomnę wam właśnie historię z 3 stycznia.
Wywiązał się spór o tą miejscowość, właśnie o Januszowice, w 1256 roku i ostatecznie Joannici utracili Januszowice na rzecz właśnie Prandocina i Cystersów, a legat papieski tak skomentował wyrok, że to jest rekompensata za wyrządzone krzywdy klasztoru Joanitów i Krzyżaków. Natomiast za moimi plecami staw, Zalew Januszowice, który powstał już w latach 70., 80. Natomiast w 2020 roku gmina Słomniki zrobiła z tego strefę rekreacji właśnie na tym 17-hektarowym wodnym obiekcie. Zresztą mnie najbardziej interesuje to molo, które idzie na wysepkę. Jeżeli będzie się dało, to chętnie tam z wami podejdę. No i tak, idziemy sobie właśnie. Tafla z jednej, tafla z drugiej, na tą wysepkę. Fajny początek trasy. I muszę być z wami szczery, że dowiedziałem się o tej wyspie i o tym w ogóle miejscu dzięki Nesterowi, bo na jakimś swoim live'ie na hulajnodze tu przyjechał. I potem stwierdziłem, że trochę przerobię swoją trasę właśnie dzisiejszą, tak żeby przez to miejsce przejść. Kaczki różnego rodzaju, tu i ówdzie latające, boje też. O, jesteśmy na tej wysepce pięknej. Jest wiata, są ławeczki. Jest to molo, z którego przyszliśmy, a my za chwilę ruszamy dalej. W Januszowicach znajduje się też dwór, albo na razie ruiny dworu, chociaż z tego co czytałem, ma on zostać odbudowany. Ruiny dworu, które mają w sobie styl gotycki, bo powstały w XIII wieku, gdzieś koło 1222 roku. Opowiem jeszcze w następnej miejscowości, dlaczego właśnie wtedy. A oprócz tego można zobaczyć w środku pozostałości kaplicy cysterskiej z XIII wieku, czy tam nawet z XIV wieku. Naokoło mamy park ze starodrzewiem z XIX wieku. A największy rozkwit i odbudowa tego obiektu to czasy opata cysterskiego Erazma Ciołka. I tak zapytacie mnie, dlaczego w ogóle opat cysterski się tak bardzo interesował takim dworem, to zaraz się dowiecie. Jesteśmy, proszę Państwa, w Kacicach. Miejscowość związana również z biskupem Iwo Odrowążem, ponieważ on tutaj w 1222 roku sprowadza cystersów. I po części odpowiem Wam na to pytanie, które postawiłem przed chwilą. No dla Was przed chwilą, a dla mnie 3 km temu. Co obchodziło opata cysterskiego jakiś tam dwór. No więc sprowadzeni zostają do Kacic w 1222 roku, a 4 lata później przenoszą się do wsi Mogiła koło Krakowa. Natomiast Kacice aż do XVI wieku są w posiadaniu właśnie cystersów. Więc opat cysterski Erazm Ciołek rozbudowuje ten dwór w Januszowicach, czy też wtedy jeszcze części Kacic, ponieważ to były jego ziemie. Na tej trasie są trzy takie momenty, gdzie nie byłem do końca pewien, jak droga będzie przebiegać. Przed sobą mam ten pierwszy. Zobaczcie. Widać, że tam jest przejście. Bo kiedyś oczywiście te ścieżki inaczej prowadziły, prawda? Ale zrobili tą S7. No i tak jak kiedyś szły ścieżki, teraz jest asfalt tej drogi szybkiego ruchu. Więc trzeba było znaleźć jakieś wykopane właśnie przejście przez tą drogę. To jest taki pierwszy moment. A następne dwa momenty, a to będą jakieś 10-15 km dalej, także spoko. Powiem wam, jak to będzie. Wchodzimy, proszę Państwa, do Sieciechowic. Sieciechowic, które wzmiankowane były w 1230 roku, gdy biskup, już wiecie, który, Iwo Odrowąż oczywiście, nadał tą wieś wraz z folwarkiem swojej siostrze, która była Ksenią w Imbramowicach, oczywiście w zakonie Norbertanek w Imbramowicach. Więc Sieciechowice od właśnie XIII wieku należą do uposażenia do klasztoru w Imbramowicach. No a najważniejszym zabytkiem Sieciechowic jest kościół pod wezwaniem świętego Andrzeja, który został wybudowany w 1312 roku. Był on przebudowany w XIV i XV wieku, sklepienie w XVIII i XIX wieku.
Obok mamy drewnianą dzwonnicę, która jest dwukondygnacyjną dzwonnicą drewnianą o konstrukcji słupowo-ramowej. A wracając do naszego kościoła, no to jest to kościół gotycki, jednonawowy i orientowany. Cały wystrój jest rokokokowy, natomiast w głównym ołtarzu znajduje się barokowy ołtarz, a także późnobarokowy chór i epifatia z XVII wieku. A za nami miejsce, gdzie kiedyś znajdował się dwór. Budynek drewniany z XVIII wieku do dnia dzisiejszego nie przetrwał. Ten budynek, który mamy za sobą, jest z początków XIX wieku, dokładnie z lat 20. Natomiast teraz została dobudowana ta część szklana i przechodzi, jak widzicie, już taką renowację na coś w ramach gospodarczo-mieszkalnego przedsięwzięcia. Być może tu będą na przykład, nie wiem, organizowane jakiś dom weselny albo coś w tym stylu. Także taka fajna aranżacja terenu, który niegdyś był dworem, na coś współczesnego. Weszliśmy, proszę Państwa, do Iwanowic Włościańskich. Za nami jest kościół z 1745 roku, ale pierwsza wzmianka o Iwanowicach Włościańskich to rok 1408. W XVI wieku pierwszy kościół, czyli ta pierwsza gotycka świątynia, zostaje przejęta przez braci polskich, a w 1557 roku zostaje nawet odbyty tutaj synod. A obecny kościół, tak jak już wspomniałem, zostaje wybudowany w 1745 roku, kościół pod wezwaniem Świętej Trójcy. Charakteryzują go dwie wieże, które są o konstrukcji słupowo-ramowej. Kościół, który został ufundowany przez dziedzica ówczesnych ziem, pana Aleksandra Czartoryskiego. W wyposażeniu kościoła mamy m.in. trzy gotyckie rzeźby, w tym najstarsza z 1400, między 1470 a 1480 rokiem rzeźba świętego Krzysztofa, która prawdopodobnie jest z dłuta Wita Stwosza. Oprócz tego mamy też renesansowe obrazy i to obrazy w stylu manieryzmu, czyli takim stylu, w którym musi być wyrafinowanie, każdy detal, każdy szczegół musi być jak najbardziej doskonały. W Iwanowicach Dworskich znajduje się też karczma z 1840 roku, obecnie Muzeum Regionalne. Jest także kaplica pod wezwaniem świętego Rocha. Popatrzcie, w jaki sposób wygląda. Wygląd jej przypomina portyk czterokolumnowy, jak w tych wszystkich dworach, które często mijamy.
Jeżeli chodzi o Iwanowice Włościańskie, to jedna rzecz, o której również trzeba wspomnieć, popatrzcie sobie tutaj, tak? Na to coś. Nic szczególnego. No właśnie nie, to jest jedno z wywierzysk pulsacyjnych, a za nami jest rzeka Dłubnia. Opowiadałem kiedyś o tajemnicach rzeki Dłubni i o tych różnych wywierzyskach pulsacyjnych i szczelinowych. No to tu jest jedno właśnie z nich. To jest właśnie pulsacyjne, z niego wybija woda i ono zasila tą rzekę, którą mamy po naszej prawej stronie. Jeśli chodzi o Iwanowice Włościańskie, to są bardzo związani jako wieś z czasem powstania styczniowego. Najpierw tędy przemaszerowały wojska Apolinarego Kurowskiego, nawet się tutaj zatrzymując i stacjonując przez chwilę przed bitwą pod Miechowem, o której już kiedyś opowiadałem, a potem przemaszerowały tędy wojska Mariana Langiewicza, który szedł w stronę Goszczy, gdzie potem ogłosił się dyktatorem powstania. Niedługo, bo niedługo, ale jednak się ogłosił. Jeżeli chodzi o czas II wojny światowej, to czas hitlerowskie nie są dla Iwanowic szczególnie przyjemne. No, myślę, że dla całej Polski nie były i pół Europy, ale doszło tutaj do 3 pacyfikacji wsi, gdzie zginęło 63 osoby. I ponownie przechodzimy, tym razem nad drogą S7. Tutaj już droga wchodzi w starą siódemkę. Co ciekawe, przechodziliśmy o, tu, tam na górze. Tam byliśmy ponad 1,5 godziny temu. No i taki obszar zrobiliśmy i ponownie przełazimy. Mijamy właśnie Stary Poskwitów i wchodzimy do miejscowości Domiarki. W Domiarkach w lesie Wesoła znajduje się grób pamięci pomordowanych Polaków i Żydów z lat 1939-1945 i znajduje się on w pobliżu miejsca, gdzie w 1942 roku hitlerowcy rozstrzelali Żydów ze Słomnik. Równo, proszę Państwa, 4 godziny wybiły właśnie teraz. A jesteśmy w Zaborzu. Za sobą, koło siebie i przed sobą mamy ten las Wesoła.
o którym już przed chwilą wspomniałem. I to za chwilę będzie właśnie to drugie takie miejsce, którego ja tak nie do końca wiem, czy się tutaj da przejść, czy nie da się przejść. Dlatego, że jak czytałem dużo relacji osób, które na przykład robiły szlak kościuszkowski na rowerze, to mówiły, że tutaj po prostu jako takiej ścieżki nie ma, że trzeba się po prostu kierować cały czas, no jak się jedzie w stronę Krakowa, no to na południowy zachód, a w moim przypadku na północny wschód. I jak się przebijemy przez ten las, no to wzdłuż lasu powinna być taka ścieżka i wyprowadzi ona nas na drogę w pobliżu miejscowości Niedźwiedź. No i jakoś przeszedłem, tak? Już jesteśmy po tej stronie. Tu jest miejscowość Niedźwiedź, a tam za tym pałągiem, o tam Słomniki, więc tak naprawdę mamy tylko wejść przez Niedźwiedź. Przypomnę Wam tylko o zabytkach, bo przypominam, że rok temu z szanownym moim kolegą Markiem szliśmy tym szlakiem kościuszkowskim i właśnie dla Was specjalnie robiliśmy ten fragment, może nie ten, którym teraz przeszedłem, bo myśmy wtedy troszeczkę, że tak powiem, odbili, poszliśmy asfaltem, bo miałem w planach właśnie tą trasę, którą dzisiaj robię i nie chciałem po prostu dublować, przynajmniej w tym odcinku nie chciałem dublować tej trasy. Powiem Wam tak, z tej strony jadąc macie trzy oznaczenia. Jak na ten szlak, jak na zaniedbanie tego szlaku, to jest nawet nieźle. Potem rzeczywiście trzeba jechać jedną z dwóch lub trzech dróg w stronę właśnie północnego, południowego zachodu. A w tą stronę, no to rzeczywiście jest informacja, że ścieżka odbija pochyło w prawo. I mamy trzy ścieżki, ale każdą, którą pójdziecie, możecie iść na spokojnie, ponieważ one się łączą na dole i po przejściu jakichś 50 metrów już mamy oznaczenia, które nas właśnie wyprowadzają tutaj z lasu. Także ja nawet nie potrzebowałem sprawdzać na Google Mapsie, czy dobrze idę, tylko tak naprawdę na orientację plus na świadomość tego, gdzie jestem względem lasu i gdzie mam wyjść. Szedłem i spokojnie, tak 10-12 minut mi zajęło przejście tego odcinka. No i witam Was w Niedźwiedziu. W Niedźwiedziu, w którym już byliśmy w tamtym roku, na początku 2022 roku, tak jak Wam mówiłem. Krótkie takie przypomnienie. Mamy tu kościół Świętego Wojciecha, wybudowany z inicjatywy Stadnickich z lat 1483-1493 w stylu gotyckim. Pałac Wodzickich z 1808 roku i ciągle działający młyn z 1904 roku.
No i właśnie, mijając ten oto młyn, który już działa ponad 100 lat i to naprawdę wielki, wielki szacun, że coś, co było kiedyś zabytkowe, dzisiaj działa i dalej służy ludziom. Zaczyna się trzeci, ten taki fragment, który no, mam nadzieję, że się jakoś uda przejść. To jest ten fragment, popatrzcie, to jest łąka. My mamy się dostać o tutaj, w te drzewa, tam jest asfalt. Natomiast jak myśmy tutaj z Markiem szli, to tu grzęsawisko było. Normalnie po prostu co jakiś czas wpadałem do wody. Bardzo przemoczyłem wtedy buty i w ogóle nie wiedziałem, czy uda się wtedy tą trasę przejść. Więc teraz idę tędy trochę tak z nadzieją, że może jak pójdę troszeczkę inaczej niż wtedy szliśmy, bo myśmy wtedy próbowali iść przy tym wale tutaj, co go widać. No i wtedy żeśmy powpadali do wody, że teraz będzie lepiej. No. To, że jest tu grzęsawicko, nie trudno zobaczyć, bo widzimy, że ta rzeka jest dość wychodzi z brzegów, a to dlatego, że tam mamy ten młyn, czyli jednak woda zatrzymuje się przy tamie i tak dalej. Prawda? No bo jeżeli woda opada, no to też wiadomo, że napędza ten wirnik i on dzięki temu jest w stanie przemielić tą mąkę. Więc no wiecie, ciekawe, ciekawe rzeczy tu widzimy. A ja mam nadzieję, że przejdziemy, jakoś nam się uda, nie zmoczę butów. No, tym bardziej, że tam już widać zabudowania i kościół w Słomnikach. No więc trochę szkoda by było się cofać teraz i iść główną drogą, a tam jest przecież, kurczę, dramat, bo tam przecież samochody, tiry jeżdżą. No jestem na asfalcie, a to, co tu widzicie, to jest niestety końcówka tej w miarę cudownej trasy. No, wtedy to był dramat na całej linii, a teraz jest dramat na ostatnim fragmencie, to znaczy jak przejdziecie ten pas tutaj, taki mokry pas, to potem już idziecie właśnie asfaltem, a bo tam idziecie w miarę suchą drogą, to oczywiście przy roztopach pewnie wygląda to gorzej. No ale cóż, no ten ostatni fragment, no to jako jedyny taki w miarę nie za fajny, no bo troszeczkę jednak, może nie bardzo przemoczyłem, ale trochę jednak poczułem tą wodę gdzieś na obuwiu. Wspominałem zabytki z Niedźwiedzia, no to tak tylko jeszcze wymienię zabytki Słomnik. Cmentarz żydowski, ruiny synagogi, Kościół Bożego Ciała w Słomnikach, I rynek wraz z zabudową małomiasteczkową. No i co, proszę Państwa, wróciliśmy. Zrobiliśmy 30,8 km w 4 godziny 55 minut. To jeżeli byśmy mówili o marszu jako marszu bez przerw, prawda? Nie wliczając przerw, no a przerw było w sumie tam z 38 minut, no to wiadomo. To 5 godzin, 5,5 godziny z kawałkiem, tak? No tak, na 38,8 km to dobry czas. Dziękuję za noworoczną trasę. Będę się widział z Wami na kolejnych trasach. Żegnam Was, Podróżnik iti.